Witam, witam, Zielone Miasta Planety, Zielona Góra. Oczywiście jesteśmy w winiarz.pl. Jak widzicie Państwo, od 2 dni już na stronach internetowych Mistyczna Teoria, napisana historia, jest logo winiarz.pl. Jest oczywiście największa klasa, jeżeli chodzi o Polskę i zasoby najróżniejszych rzeczy, które są przydatne do produkcji i prywatnego wina, i do produkcji już profesjonalnej, jeżeli chodzi o wino i przechowywanie wina i tak dalej. Ja przejadę kamerą wideo, zrobię tak zwane refleksis dzisiaj dla Państwa, żeby zajrzeć do tej małej firmy. Zielona Góra, a Zielone Miasta Planety, Mistyczna Teoria, napisana historia. Zawsze jesteśmy z kamerą wideo w bardzo ciekawych, fajnych, kultowych miejscach. Oczywiście, jakby to powiedzieć, Zielona Góra to typowo wino, wina świata, jak Państwo widzą, jest wizytówka u nas. Ja mogę pokazać, że od wczoraj produkty na oliwę, a tutaj mamy najróżniejsze butelki, które nadają się także i oczywiście do oliwy, i oczywiście do wina. Ja pokażę, tutaj są najróżniejsze butelki dla producentów. A do tego właśnie namawiam, by instalować sobie prywatnie, jakby to powiedzieć, w miarach oczywiście prawa, produkcję swojego prywatnego wina. Nie uciekać od tych czasów, kiedy w każdym gospodarstwie, w każdym domu była butla z winem. Ja pamiętam, wspominam swoje młode czasy. Moi dziadkowie, a i ojcowie mieli swoją produkcję zawsze wina i każdy przechwalał się swoim, jakby to powiedzieć, smakiem, jakimś swoim gustem. Oczywiście nie można porównywać tych wszystkich przetworów i potężnych rzeczy, jak to się mówi, do tak zwanych profesjonalnych winnic, które oczywiście są w Zielonej Górze już pokazywane przez 6,5 roku. Zdążyłem być w wielu, wielu najróżniejszych miejscach. Tutaj pokażę ciekawostkę. Zobaczcie, jak to się nazywa? Moszczomierz. Zobaczcie, to są bardzo ciekawe rzeczy. To są wszystko już teraz technologie nowoczesne, jakby to powiedzieć, a graniczące już, jakby to powiedzieć, z doskonałością, gdzie kiedyś były takie przyrządy. Ja może przejadę kamerą, tutaj pokażę. Proszę zobaczyć. Są tu najróżniejsze wspaniałości. To są chyba aromaty różne, prawda? Najróżniejsze aromaty. O, mamy opakowania tutaj także. Tutaj zaprawka do alkoholu, proszę zobaczyć. To są ciekawostki też. Tego nie ma na bazarze, tego nie można kupić sobie na giełdzie. Trzeba przyjechać specjalnie właśnie do takich profesjonalnych salonów. Ten salon jest troszeczkę na uboczu za miastem, ale ja Państwa poprowadzę, jak to się mówi, tak zwaną nawigacją, a i filmem, czyli nagramy film także, jak tutaj dotrzeć, jeżeli chodzi o trasę. Poza tym są teraz nawigacje satelitarne, a ten sklep jest bardzo dobrze wyposażony w reklamę, jeżeli chodzi o Google, bo sprawdzałem. Łatwo znaleźć się w nawigacji, a nawigacja już poprowadzi dalej.
Tutaj mamy piękne menzurki. Zobaczcie. Jest taka muzyczna butelka, piękna, prawda? 16 tylko złotych za tak piękną rzecz. Tutaj mamy dla zakochanych taka butelka, która symbolizuje przytulenie się dwóch pięknych ciał takim właśnie winem. Chciałbym tutaj dopowiedzieć, że jeśli pijemy wino, a zjadamy rybę, symbolicznie, tak jak ta butelka mi nasunęła tutaj pewną myśl, jedząc rybę, zjadamy rybę, dzieląc ją na pół, ale w taki sposób, by dwoma rękoma ona i on, dziewczyna i chłopak, ona i on, by rozgałęzić tą rybę i zjadać, każdy zjada swoją połowę, ale jej nie dzielić. Czyli nie dzieląc wina, tak jak tutaj ta butelka pokazuje pierwszą miłość, idealny prezent na pierwszą miłość, jeżeli chodzi o pierwsze jakieś spotkania i tak dalej. Chłopak dla dziewczyny, dziewczyna dla chłopaka. Wypełnić to czystym życiem, winem gronowym, najlepiej oczywiście z Zielonej Góry i pokazać się od takiej strony. <clears throat> Ja może przejadę kamerą teraz dalej. Mamy tutaj też historyczne różne rzeczy, ciekawostki. Zobaczcie. I polecę kamerą dalej. Mamy tu oczywiście większe butelki, już takie 5-litrowe, 20 zł. Proszę bardzo, te są zdobione. Tutaj mamy za 75 zł już taką Biowit, to jest słój szklany z plastikową pokrywą, z rączką. To już takie bardzo fajne rzeczy, których kiedyś dawniej nie było dostępnych za wiele. Wszystko to jest oznaczone gronem. Całość, jakby to powiedzieć, materiału, który tutaj Państwo widzą. Oczywiście opakowania. Są to wyjątkowe sklepy. Nie ma za wiele takich sklepów. Ta branża to jest sama w sobie branża trudna, tylko i wyłącznie dla osób, które prowadzą to 30-20 lat. Są to osoby znakomite, jeżeli chodzi o znawstwo także wina, a także posiadające wystarczające zasoby informacji do tego, żeby Państwa poprowadzić od pierwszych kroków, od raczkowania do sukcesu, jeżeli chodzi o produkcję własnego wina, ewentualnie wejście w tak zwany kompromis życia biznesu, czyli produkcję na większą, na przykład powiedzmy skalę. Oczywiście wino zawsze jest opłacalne w małych ilościach, tak jak miód. Tutaj, o, proszę bardzo, zobaczcie. Kevin z Rally, to jest kurs wiedzy o winie. To jest ciekawostka piękna. Czytamy Ludlumy, czytamy różne rzeczy, a tutaj za 129 zł mamy cały piękny poradnik, który dzisiaj oczywiście także pokażę w internecie na Google. Mamy tu opakowania. Cena ciekawa, zobaczcie, 2 zł. Za tego typu torebkę normalnie ceny są zazwyczaj od 5 zł wzwyż. To jest ciekawostka też, to jest taka lodówka już. Tak, piękna rzecz. Piękna lodówka, zobaczcie, fajnie to wygląda w nowoczesnym mieszkaniu, w nowoczesnym salonie.
Elektronicznie sterowana na dwie butelki wina. Tak jak Wam kiedyś mówiłem o tak zwanych modnych, fajnych rzeczach. Tu są modne, fajne rzeczy, można kupić, a zobaczcie, jaka piękna beczka, to są beczki prawdziwe, prawda? Tutaj oczywiście także, jak to się mówi, przy wejściu, ja może sięgnę kamerą, jest to troszeczkę na uboczu, ale to nic nie oznacza, że trudno trafić. Wszystko, jakby to powiedzieć, jest tutaj, jak to się mówi, piękne, w dobrych cenach i oczywiście, jak to się mówi, w pełnym zakresie, wystarczająco do tego, by od pierwszych kroków rozpocząć swoją przygodę z winem, prawdziwym winem. A ja do tego namawiam. Namawiam do tego, by nie odpuszczać w życiu zasobów własnych przetworów z porzeczek, z porzeczki życia, z czarnej porzeczki, czerwonej porzeczki, z grona, oczywiście z winorośli, z najróżniejszych innych rzeczy, ale tutaj głównie, jak to się mówi, wino z porzeczki polecam, by zawsze mieć. Mieć swój eliksir życia w takim pięknym wydaniu, jak to się kończę dla Państwa. Zostały 2 minuty 15 sekund. Zapraszam oczywiście winiarz.pl. Pozdrawiam.